Siema! Za nami kolejna, trzecia już runda turnieju we Wrocławiu i dzisiaj w drugiej rundzie tego dnia moim przeciwnikiem był Piotr Sygulski, zawodnik, którego znam, zawodnik, z którym parę razy już w życiu grałem, ponieważ jest to chłopak z Podkarpacia o rankingu 2103. I zanim przejdziemy do partii, trochę zaspoileruję, że w tej partii stała się rzecz, która kurczę sprawiła, że zacząłem się trochę o siebie martwić. Nigdy wcześniej coś takiego mi się nie zdarzyło. No ale cóż, tak to bywa. Także opowiem wam, gdy dojdziemy do tego momentu. Chcę was też przeprosić, że jestem żółty z jakiegoś powodu. Natomiast takie jest światło w pokoju, że żółty muszę być. Nie tacy ludzie jak ja bywali żółci. Przeciwnik zagrał ruch D4 i tego trochę się spodziewałem, to znaczy nie było czasu, żeby przygotować się jakoś bardzo. Natomiast widziałem, że mój przeciwnik jest graczem, który lubi zagrać obronę katalońską, czyli zagra C4, potem zagra G3, goniec G2 i tak dalej, i tak dalej. I o ile w pierwszej rundzie miałem taki nastrój, że wiecie, zagramy na spokojnie, co ma być, to będzie, to ze względu na to, że w pierwszej rundzie turnieju zremisowałem, to tutaj miałem takie coś, że chciałem zagrać agresywny debiut, żeby były szanse w jakiś sposób przeciwnika przechytrzyć. Także nastąpiło C4, E6, G3, no i tutaj zdecydowałem się na zagranie ruchu C5 i zrobiłem to z pełną świadomością, ponieważ ja sam gram kolorem białym partię katalońską i wiem, że akurat w tym ustawieniu, jeżeli ktoś gra przez C5, to te warianty bardzo często bywają dla białego nieprzyjemne i te pozycje są takie, że dużo rzeczy się dzieje. Także oponent tutaj widziałem, że przez internet zdarzało mu się zostawiać tego pionka typu skoczek F3 albo goniec G2, natomiast spodziewałem się, że podczas partii nastąpi D5, bicie, bicie, D6, skoczek C3, G6, goniec G2, goniec G7, skoczek F3, roszada, roszada i wieża E8. To jest coś, że przeszedłem przez te warianty szybko, z tego względu, że zauważcie, nie tracimy w ogóle czasu. Jeżeli ktoś decyduje się tam w czwartym ruchu grać D5, to ta pozycja powstaje prawie za każdym razem, bo wszystkie te ruchy są forsowne. Ja mam ustawionego gońca, który ładnie strzela, ja kontroluję linię, półotwartą linię D, E, natomiast z drugiej strony przeciwnik ma tego silnego pionka, natomiast co do zasady przy gońcu na G2 ten pionek bywa problematyczny. No i tutaj widziałem, że przeciwnik w przeszłości grywał takie ruchy jak H3, jak jakiś skoczek D2, skoczek D2 tutaj jest jednym z głównych ruchów. Na każdą z tych rzeczy miałem coś przygotowane, natomiast przeciwnik zagrał ruch goniec F4 i na to sobie nie popatrzyłem. Natomiast ja sam gram tak kolorem białym, więc tutaj nie mogę powiedzieć, że mi się jakoś fartło, po prostu ze względu na to, że znam debiuty w miarę, to zagrałem ruch goniec F5, wiedziałem, że to jest dość dla przeciwnika nieprzyjemne, ja sam przegrywałem, <laughs> zdarzało mi się w taki sposób partię białymi przegrywać. No i tutaj wiedziałem, że głównym ruchem jest skoczek H4. No i że tutaj gramy goniec G4, bla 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 bla, warianty są dość długie. Natomiast przeciwnik mnie zaskoczył, bo zagrał posunięcie skoczek D2. Zastanowił się, jak widzicie, tam 3-4 minutki i zdecydował się zagrać ruch skoczek D2 z takim planem, że zagra on E4 i jedziemy sobie dalej i gramy dalej.
Natomiast ten ruch osobiście mi się nie podobał. To znaczy ja miałem takie przeczucie, że tu już jest ok, że przeciwnik trochę myśli, gra według mnie niedokładnie, więc będzie spoko. Zagrałem skoczek H5 po to, żeby tego gońca atakować. I teraz przeciwnik ma w zasadzie dwa sensowne ruchy, a mianowicie może wrócić tym gońcem na E3. I tutaj w ogóle planowałem, że wiecie, ustawię sobie hetmana na D7, skoczka potem na D7 albo skoczka na D7 od razu. Można nawet myśleć o biciu na E3, natomiast ja bym się na to raczej nie zdecydował, bo kurczę, po co oddawać jakość? Wydawało mi się, że ta pozycja jest dla mnie wystarczająco spoko. Natomiast przeciwnik zdecydował się na posunięcie E4. I teraz po biciu on odbija tutaj. No i tutaj dochodzimy do momentu, który trochę mnie zszokował tak z perspektywy czasu. Ponieważ jak widzicie, no, gram sobie kolorem czarnym i w tym momencie atakowany jest mój goniec. Mam w zasadzie dwa sensowne ruchy. Pójście na D7 albo pójście na C8. No i ja, wyobraźcie sobie, że zagrałem goniec D7. I to jest ten szokujący moment, bo nie chodzi o sam ruch, ale popatrzcie sobie, co się stało z moim czasem. Mam godzinę 30, a teraz mam 47 minut. Myślałem nad ruchem 45 minut, pomimo tego, że wiecie, mam <laughs> dwa ruchy do wyboru. Zagrałem goniec D7 i to jest z jednego, jakby trochę to jest śmieszne, ale trochę też smutne, bo prawda jest taka, że ja nie myślałem o pozycji i nie wiem, co mi się stało, ale jakoś tak losowo sobie trochę odleciałem. To znaczy tak patrzyłem na tę szachownicę, ale w ogóle nie myślałem o partii, nie? I to było smutne, no bo straciłem dużo czasu, a koniec końców to jest ostra pozycja i oczywiście potem musiałem już liczyć, powiedzmy pół godziny w ogóle nie myślałem o niczym, <laughs> a potem zacząłem liczyć sobie ruchy, no i tak zastanawiałem się, czy grać goniec D7, czy goniec C8, bo z jednej strony początkowo ja myślałem, że w ogóle tu jest spoko, bo po goniec D7, jak przeciwnik zagra skoczek C4, czego się spodziewałem, to ja myślałem, że mogę zagrać hetman F6 i atakuję tutaj, grożę ruchem B5 i cokolwiek przeciwnik nie zrobi, albo straci pionka, albo dostanie ruch B5 i przegonię tego skoczka, więc myślałem, że tu jest ok. Natomiast okazuje się, że nie. To nie powstało w partii, chcę wam tylko pokazać mój tok rozumowania, bo oponent ma ruch hetman F3. I jak ja zagram B5, co wydaje się logiczne, to on ma E5. I jak ja to zdecyduję się zbić, on to zbije i pomimo tego, że jego pionki są fatalne, to jego pozycja jest dobra. Bo co ja mogę zrobić? Ja sobie odejdę gońcem, trzeba liczyć ruchy typu D6, trzeba liczyć, że stracę tego pionka, ten hetman jest aktywny, ten skoczek jest aktywny. No, wydaje się, że jest źle. Więc koniec końców liczyłem, liczyłem, liczyłem. No i znowu w tej pozycji myślałem, ty, to może w sumie zagram goniec C8. Po to, że jak zagram goniec C8 i przeciwnik wróci tutaj, to mój pionek jest broniony i może mogę coś zagrać typu A6. Ja osobiście myślałem, żeby zagrać tutaj, tutaj, zagrać B5 i jak przeciwnik sobie odejdzie skoczkiem, to zagrać cokolwiek. To była taka rzecz, którą też myślałem, którą brałem pod uwagę. Natomiast koniec końców nie zdecydowałem się na to z takiego prostego powodu, a mianowicie powiedziałem sobie: Tomeczku, jest któryś tam ruch, a ty masz wszystkie figury na ósmej linii. I niby to wygląda fajnie, Ale z drugiej strony nie rozumiałem, dlaczego ja tutaj mam stać dobrze. Sądziłem, że przeciwnik bardzo szybko będzie mógł moje pionki atakować. Więc to goniec C8 odrzuciłem w tym momencie, tutaj, tutaj. No i koniec końców zdecydowałem się, i to jest na plus dla mnie, że policzyłem najlepszy wariant, jaki mogę zagrać, bo zagrałem goniec D7. I teraz po ruchu skoczek C4 zdecydowałem się, że nie będę wchodził w jakieś dziwne rzeczy typu hetman F6, hetman F3, może goniec H6, ale wtedy przeciwnik ma E5, ma F5 i tak dalej. Bardzo dużo dziwnych rzeczy, które trzeba by było liczyć. Dlatego koniec końców zdecydowałem, że w tym momencie po prostu oddam mojego gońca na C3 i po odbiciu coś zagram. To znaczy z daleka myślałem o ruchu goniec B5 i to mi się całkiem podobało. Tylko odrzuciłem to, ponieważ stwierdziłem, że mam coś lepszego. Bo jak zagram goniec B5, jest tutaj nieprzyjemne związanie, ale przeciwnik może zagrać hetman B3. No i ja raczej muszę to bić. Następuje bicie, zagram skoczek D7, tę pozycję widziałem. Okazuje się, że to był maks, który mogłem z tej pozycji wyciągnąć, natomiast ja nie byłem przekonany, bo z jednej strony niby ten pionek jest słaby, ale z drugiej strony przeciwnik może kiedyś zagra tutaj, tutaj, zacznie mnie atakować, będzie też atakował po linii B, a nie czułem, żeby mój skoczek tutaj był jakiś silny. Więc nie do końca mi się to podobało i znalazłem wzmocnienie, ponieważ zobaczyłem, że mogę połączyć dwie moje opcje, dwie moje myśli, które miałem wcześniej. Jednocześnie goniec B5 i jednocześnie hetman F6, bo mogę zagrać hetman F6 od razu. I na to się zdecydowałem. Oj, sorry. Coś internet pajacuje, więc jak będą jakieś opóźnienia, to wybaczcie. I teraz atakuję tego pionka. Atakuję tego pionka. Co więcej, jeżeli zbiję tego pionka, to mój hetman będzie bronił na D6, więc powinno być ok. A z drugiej strony grożę też potencjalnie ruchem B5, więc ten ruch bardzo mi się podobał. No i już dodam jeszcze, że grożę także ruchem goniec B5, więc jak przeciwnik zdecyduje się obronić pionka, to ja gram po prostu goniec B5 i jest ok. Jest tutaj związanie, no przeciwnik nie bardzo ma co tutaj zrobić. Więc zagrałem to hetman F6 i okazuje się, że był to gruby błąd, że faktycznie to, co trzeba było zrobić, to zagrać goniec B5 i po prostu wymienić tego silnego skoczka. Natomiast ja zagrałem hetman F6 i to wszystko by się zgadzało, bo faktycznie atakuję tego pionka, atakuję tego pionka, bronię tutaj, grożę goniec B5 i przeciwnik po partii mi powiedział, że on jakby idąc na tę pozycję nie widział. To, czego on się spodziewał i to, co obaj liczyliśmy jako główny ruch idąc na tę pozycję, to zagranie tutaj ruchu E5. I jeżeli ja zbiję, przeciwnik bije, ja biję, można się zastanawiać, czy oponent tutaj nie może zagrać skoczek B7, bo po tym ruchu będzie groził mu mat, więc to, co ja liczyłem, to hops, hops, hops No i teraz bym się zastanawiał, czy grać goniec H3, czy dać szacha, czy wyprowadzić skoczka potem. To była tak jakby moja intencja, którą chciałem zagrać. Więc grając ruch hetman F6 spodziewałem się, że nastąpi tutaj E5, no i wszystko spoko. Przeciwnik nie ma jak bronić tego pionka, grozi mu goniec B5, nie może nic zrobić. Natomiast okazuje się, że przeciwnik ma jeden jedyny ruch, który ratuje mu całą pozycję, a nie dość, że mu ratuje pozycję, to stoi on po tym po prostu bardzo dobrze. Ponieważ może zagrać ruch wieża E1 i schodzi ze wszystkich motywów, bo teraz już goniec B5 nigdy nie będzie groziło. Jeżeli ja zagram goniec B5 od razu, to przeciwnik ma E5, atakuje tutaj, zaraz wejdzie skoczkiem na D6, więc źle. Jeżeli ja zagram B5, to przeciwnik znowu ma E5 i jak ja zagram tutaj, że atakuje w ten sposób, to on wcale nie bije, tylko on ma ruch wieża E4. I gdziekolwiek nie odejdę, on bije, pozycja dla mnie jest bardzo zła. Dlatego po tym wszystkim zdecydowałem się zbić i to bardzo dobrze pokazuje, jak dzisiaj, czy ogólnie jak w ostatnim czasie, niestety, ale nie jestem w formie, bo to, co ja liczyłem, to to, że przeciwnik zagrał tutaj wieżą na E1, żeby zagrać tu. I policzyłem cały wariant, że grozi, wiecie, wieża F3 i zdobycie tego pionka, więc ja zagram tutaj, przeciwnik zagra hetman A4 z atakiem, ja zagram tu, ale przeciwnik ma H3. I ten wariant początkowo odrzuciłem, po czym z daleka zobaczyłem, że mam A6. I ta pozycja, ja oceniałem, że dla mnie jest wygrana. W sensie coś takiego, B5, robię widełki i wszystko spoko. Problem jest taki, że to wszystko nie miało miejsca w partii, bo przeciwnik po prostu zagrał hetman F3 i okazuje się, że muszę te hetmany wymienić i ze względu na to, jak stoją dziwnie moje figury, to ten pionek leci. I przechodzimy do pozycji, w której jest równowaga materialna, ale przeciwnik ma wszystkie pionki centralne, które zaraz ruszą. No i tutaj spodziewałem się, że będzie ciężko. Zagrałem wieża E5, nastąpiło goniec G2, no i widzicie, zaraz F4, zaraz E5. Nie do końca wiedziałem, w jaki sposób ja tutaj w ogóle mam wykonywać posunięcia. Zdecydowałem się zagrać skoczek A6, nastąpiło F4, wróciłem się wieżą na E7, przeciwnik po prostu pcha pionki i najgorsze w tej pozycji jest to, że ja mogę tutaj próbować robić jakieś fikołki, ale przeciwnika plan jest tak prosty, że on tutaj nie musi w ogóle myśleć. On musi po prostu wrócić, pchać pionka, ustawić gońca na H3, dać mi szacha jak będzie mógł i te pionki same mu wygrają partię. Więc za kilka ruchów zdecydowałem się na brutalną rzecz, ponieważ przeciwnik zagrał skoczek E4, ja sobie podszedłem królem, przeciwnik zagrał skoczek F6, ja odszedłem gońcem, przeciwnik zagrał D6, no i tutaj zagrałem wieża E6 i po goniec D5 zdecydowałem się poświęcić jakość. Znaczy, wiecie, tutaj muszę oddać jakość, natomiast ja sobie policzyłem, że istnieje niezerowe prawdopodobieństwo, że może uda mi się tę pozycję utrzymać. Bo zagrałem skoczek B8. Przeciwnik to zbił, ja zbiłem. Nastąpiło król F2, najlepszy ruch w pozycji, skoczek D7, hops, hops. No i mamy taką pozycję, którą szczerze mówiąc nie byłem przekonany, że przeciwnik w łatwy sposób będzie w stanie to przebić, bo jeżeli na przykład uda mi się zagrać C4 i goniec D3, to może będzie ok, bo trudno będzie się przeciwnikowi przebić. Co więcej, jak przeciwnik nawet zagra C4 i potem A4, A5, to trudno jest mu kontrolować linię B, żeby atakować tego słabego pionka. Natomiast przeciwnik zagrał C4. Bardzo dokładnie. Ja zagrałem król F8, przeciwnik zagrał A4, no i tutaj moim pierwszym planem było, żeby zagrać A5. I jeżeli teraz na przykład przeciwnik zagra tutaj, ja sobie podejdę, przeciwnik zagra tutaj, ja obronię, przeciwnik zagra tu, tu. Oczywiście, ok, tu, tu. I że zagram król C6 i nagle wszystko mi się broni. Tylko to, co widziałem, jakby zobaczyłem z daleka, to to, że przeciwnik zawsze będzie miał w tej sytuacji D7. Ten pionek będzie po prostu odciągany, będzie odciągał mnie od obrony pionka i nie dość, że tutaj następuje wymiana, to jeszcze następuje wymiana wież i ta pozycja jest przegrana. Także jeszcze chwilę próbowałem, zagrałem wieża B7, przeciwnik znowu zagrał bardzo dokładnie wieża E3, żeby wejść. Spróbowałem go przegonić, ale nie będę marnował waszego niezwykle na pewno cennego czasu. Dosłownie w tym momencie zdecydowałem się poddać, no bo prawda jest taka, że pozycja jest dla mnie totalnie, totalnie przegrana i następny jego ruch będzie wieża A7, ten pionek został, moje pionki nigdzie nie ruszyły, no i partia jest przegrana, także przegrałem partię i no, nie jestem najbardziej zadowoloną osobą na świecie aktualnie. No i tak sobie myślę, że kurczę, oczywiście będę starał się walczyć, będę starał się zdobywać ranking, natomiast biorąc pod uwagę fakt, że no wiecie, to już jest kolejny turniej, gdzie jak, no akurat na tym turnieju z lepszymi nie grywam, gram ze słabszymi, no i robię 1,5 punktu z zawodnikami 2000, 2100, no to tak się nie da zdobyć FM-a i no nic, będę próbował, ale wydaje mi się, że na ten moment, biorąc pod uwagę moją siłę gry, biorąc pod uwagę, że w Czechach, wiecie, z lepszymi dostawałem w łeb, a ze słabszymi to albo wygrywałem, albo też dostawałem w łeb, no to ranking 2300 na ten moment jest dla mnie nieosiągalny. Może coś mi się przestawi w głowie, może zacznę grać lepiej, ale na ten moment po prostu nie widzę, że w najbliższym czasie dam radę wbić 2300. Wydaje mi się, że to po prostu jest za daleko i nie wiem, mogę spróbować, mogę wbijać wyższe rankingi na Chess.comie, ale prawda jest taka, że pomimo tego, że niby wydawało mi się, że gram lepiej w szachy, no to okazuje się, że nie, że przeaczam jednoruchowe rzeczy ze strony przeciwnika, niedokładnie liczę, odlatuję podczas partii, no w taki sposób ciężko jest grać w szachy, no i mam nadzieję, że to się zmieni, w jakiś sposób spróbuję się, wiecie, naprawić, ale jak to wyjdzie, to nie wiem. Także 6 rund przed nami, będę starał się grać jak najlepiej. Dzięki za wsparcie, bardzo mi miło, że oglądacie streamy, że sprawdzacie, jak tam na żywo Tomasz Jaskółka się zachowuje. Chociaż dzisiaj pewnie nie było nic przyjemnego, żeby to oglądać. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!